Siema widzowie. Zwiedzałem sobie losowe opuszczone budynki i piłem wodę. Kiedy nagle coś znalazłem. Jest to bardzo dziwne. Ogółem wchodziłem sobie tutaj i nagle usłyszałem jakiś dziwny odgłos. Tak można powiedzieć napierdalanie. Co to jest? Co? Aha. Krzesło? Jakiś pokój. O kurwa. O kurwa. Znalazłem go. O kurwa. O Boże. O kurwa, no nie. Ja pierdolę. To on. Nie! Kurwa! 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 Spierdalamy! Kurwa! Ja pierdolę. Goni mnie skurwysyn. Skurwysyn mnie goni. Ja pierdolę. On tam jest, kurwa! Spierdalam. Ja to pierdolę, kurwa. Nie chodzę po tych opuszczonych budynkach cholernych. O kurwa. Kurwa! Kurwa!
Ah!